Wyszedłeś z nim, z nim do ringu z ciosem. Ja bym za żadne pieniądze nie wyszedł z ciosem do ringu.
O kurwa, w chuj. Akurat w chuj, w chuj mi zapłacili, a jak powiedziałem, ja nie mam szacunku do nikogo i do siebie.
To jest dla mnie pojebane, to mi się po prostu, mi się to po prostu w głowie nie mieści.
Nie, patrz, to jest tak, że też szmacisto cios.
Jestem nowym świecie, a też kurwa po, poniżej kurwa wszystkiego, nie?
Dla mnie cios... Ja się czuję, jakbym się bił...
I u was i u ciebie, to już nie wiem.
Ale co, ale co u mnie, co u mnie?
Patrz, ja się...
Ze Ferrari się ty kumplujesz.
Ale, ale co, a z czym się kumpluję? A skąd wiesz, że się kumpluję? A skąd wiesz, kurwa, że to nie jest...
No kurwa, się trzymacie.
Ale co cię trzymamy?
To widać, że się trzymacie, raz się kumplujecie, robicie razem kurwa odcinek na YouTube itp.
Ale co z tego, że robimy...
Tak jak ja miałem teraz czasem nagrać odcinek do tego.
Ty, ale tak samo, kurwa, robię z tobą tu, kurwa, odcinek i co z tego, kurwa?
Kurwa, bo a, a nie robię ten odcinku na YouTubie.
Ale nie krzycz, kurwa, na mnie wkurwisz!
Nie robię kanału ze mną. No to to to.
A! Nie! Jebaj go! Jebaj kurwę! No i kurwa, ej!
<laughs>
Dobrze, jebaj kurwę, jebaj kurwę na, za każdym razem, za każdym razem jeb kurwę. Dobrze.
Trzy minuty, słuchajcie, nam zajęło, trzy minuty.
Trzy minuty.
Ej, i jak teraz będziemy siedzieć? Czekajcie, jest problem. To może posadźcie, co tutaj?
Musisz, Hubert, musisz usiąść na środku.
Dawaj tutaj, Taazy. Taazy, dawaj tutaj. Chodź tutaj usiądź, dobra?
Taazy, nie bój się, ja cię obronię przed nim, jak coś.
Jak coś to na... <laughs> Chodź. Yy, albo chodź tutaj, Don Diego.
Dobra.
Siadaj tutaj, Taazy.
O.
Taazy, siadaj tutaj.
Tak.
Ty będziesz ruro jebana, kurwa.
Ale ssałeś to ty, kurwa, każdemu olbrzyma.
Aczkolwiek, aczkolwiek.
Ciągnąć to możesz szachcie, kurwo. I zawsze to wiesz od początku do końca.
Kto ci robi zdjęcia na OnlyFansa? Szachta, kurwa?
Szachta robił, kurwie.
Ja mam twoje zdjęcia na...
Usiądź, Taazy, chociaż.
Kurwa.
Usi ten, posadźcie go. Siadaj, Denis, pogadamy jeszcze.
A jak już jesteśmy przy temacie Denisa i Ferrariego.
Dawaj. No.